Hejka, tutaj Wiki, Wiki Króliczek. Mam nadzieję, że ta gra Wam się spodoba. My Talking Angela 2. Więc robimy teraz jakiś sok. Ej, weźmiemy Coca-Colę. Weźmiemy to i colę, bo chyba gdzieś kupiłam. Chyba, o tak, jest, są 6 coli. Dobra, poczekajcie, bo widzicie, co się dzieje. Co to jest za dziecko? Matko święta. Dobra. No. Pięknie sobie zęby. 10 tych, to za 50, to za 10, to ten, dobra. Czyli bierzemy to za 50 zł na 10 godzin tylko. O Jezu, no to ja dla 10 godzin to dla was nie będę przecież nagrywać. Dobra, teraz ją przebieramy. Na początek włosy mam wszystkie, oprócz tych za ten. To mi się podoba. O, te są fajne. Podobają mi się. Robimy bluzę Enid. Inet robimy bluzę. Co prawda to nie jest bluza Inet, ale wolę tak mówić.
First you choose your potion. No, you were supposed to choose potion.
Dobra, już do was wracam. To jeszcze... O, te mi się podobają. Jakieś buty takie, które się nosi w domu. Biorę te. Ej, robimy Wednesday Addams, bo mogę, zobaczcie.
Wiem, że Wednesday już nie jest popularna, ale ja mogę ją zrobić. Wiecie? Tak jak wtedy. Jak coś, to nie ma innego koloru tych włosów. Dobra, mamy Wednesday. Jak coś, to niedługo może być, przez tydzień nie będzie filmów może, bo będę jechała na wakacje. A każdy musi chociaż trochę odpocząć. Albo nie, będą może filmy, ale pokażę wtedy ciało, nie pokażę twarzy. Może już nawet teraz za chwilę pokażę ciało, ale twarzy nie pokażę. Oj, popatrzyłam się w coś, sorry. Dobra, jak coś, to to jest odcinek. Robię postacie z różnych filmów i serialów.
First you choose your potion. No, you were supposed to choose potion.
Jak coś, to możecie mi teraz przetłumaczyć, co ja mówię. Ej, właśnie, teraz przetłumaczcie, co ja mówię, ale po niemiecku tak samo. No i odpiszcie mi na pytania. Ich bin Victoria. Wir sind. Wir sind? Ja. Mhm. Cześć. Dobra, więc już możecie odpowiedzieć na moje pytania. Ja tutaj zmieniam i zmieniam i zmieniam. I mamy Wednesday Addams. Dobra, teraz robimy Enid. Pokażę wam, jak ją można zrobić. Tak można Enid zrobić przy takich włosach. Nie będą najkrótsze na świecie one. Ale dobra, inną bluzę niż Enid ubrałam. Ale Enid też jest podobna bluza. O, ta. Wiem, że Enid miała spódniczkę, ale ja jej zrobię spodnie, dlatego ja jej nie zrobię nic, dlatego, bo ja po prostu nie ma.
Napiszcie mi, jak wam ten filmik się spodoba, to wbijasz mi 1000 łapeczek w górę. I na filmach poprzednich też poproszę, bo nie będzie filmów z moją BFF, jedną, drugą i trzecią, a trzecią jeszcze nie było, czyli z Polą, bo była tylko Livia, Ala i Kasia. Prawda? Prawda. Dobra, to jest dla Init. Ja mówię takim sposobem, wy tam sobie mówcie, jakim takim wam się chce. Init. Bo ja tam nie mówię, że wy musicie tak mówić, tak jak ja, Inet. Że wy musicie tak mówić. Dobra, dobra, dobra. I mamy Inet. Teraz robimy Elzę. Patrzcie, nie ma nic pod spodem. Tutaj mamy Elzę, a teraz robimy królową Barb z... Papo, tablet mi się zbagował.